Cześć! Jakieś pokolenia w The Sims 3, odcinek 46. I właśnie spojrzałam w podgląd OBS-a i miałam takie, dlaczego jakieś 2/3 ekranu mi się nie przechwytuje, a potem spojrzałam na mój ekran i po prostu wygląda to dokładnie tak samo, bo to są drzwi, czy ściana, czy coś. <laughs> Tylko na monitorze odrobinkę światło z okna mi idzie i jakoś tak nie zwróciłam aż tak na to uwagi, bo jest trochę więcej takiego, wiecie, światło cienia i trójwymiaru. <laughs> A w OBS-ie ten prostokąt wygląda totalnie płasko i miałam takie, co tu się stało? Na początku tego odcinka pamiętam, niesamowite, mieliśmy zrobić imprezę ze zbieraniem datków tam, taką z kariery politycznej, no nie? No na razie jest dopiero 10, więc no pewnie będziemy to po południu robić. Także no, te wszystkie rzeczy tutaj możliwe, że spełnimy na tej imprezie właśnie. W sobotę też jest szansa, że no, mniej ludzi będzie pracować, więc może łatwiej będzie zaprosić kogoś na pojedynek szachowy. Także Andrea zaraz to uczyni. No właśnie, Chuck Major przecież miał do nas przyjść. Cały czas ten sam. Przylazł pan wojskowy. A! Major i wojskowy pan Major! Nie wiem, gdzie ty te wszystkie kłaki ukryłeś. Chyba na co dzień perukę nosi. Zobaczymy, jaką strategię będzie miał pan Major. Campaign fundraiser. O 4:00 możemy zacząć. Myślę, że zwykłe ciuchy wystarczą, nie trzeba się stroić nie wiadomo jak. Proszę mi posortować po związkach. Francisco odpada. Hugh dobrze by było zaprosić. No tyle wystarczy, bo żeby nie za dużo też tych ludzi. Zanim impreza dobrze się zacznie, no to musi być instant gaming, wiadomo. Czasami są pytania o konkretne rzeczy, które są w grze, bo ktoś nie wie na przykład, z którego dodatku coś pochodzi. I jeśli byście się zastanawiali, skąd jest na przykład sztuka uliczna, którą robi Vincent, to jest to Studenckie życie, które kosztuje 24 zł. Bardzo niedawno, kilka dni temu, była 10. rocznica tego dodatku, także piękny zbieg okoliczności, że akurat o nim mówię. I jak też widać jest zarówno na PC, jak i Mac, więc na iOSie raczej zainstalujecie ten dodatek. I na Macu ogólnie jest nadal Origin, no nie? Na Maca nie ma na razie EA App. I przy samej podstawce The Sims 3 nie ma takiego dopisku. Być może dlatego, że jak podstawka wychodziła, to jakby ta pierwsza oryginalna podstawka nie była jeszcze na Maca, ale jestem prawie pewna, że jak ma się kod, to nie ma znaczenia, na jakiej platformie go odpalisz. Że po prostu w zależności od tego, jaki akurat masz komputer, no to jakby nie musisz, nie wiem, nowej wersji Sims 3 kupować, jak masz nagle Maca, no nie? Ale wiem, że bardzo dużo ludzi kupiło podstawkę The Sims 3 z mojego linka, co mnie bardzo cieszy. Więc jeśli jest tam osoba, która kupiła na Maca, tak żebyśmy już mieli naprawdę 100% pewności, bo mnie się nie udało tego dowiedzieć, to prosiłabym o informację. Ale na 99% normalnie działa na Macu też Sims 3 kupione na Instant Gaming. W sensie podstawka, bo przy dodatkach faktycznie jest chyba wszystkich napisane, że PC Mac. Budyń na okładce, no nie wytrzymam. Także przypominam jeszcze na szybko o rozdaniu, link jest w opisie.
I tyle. Polecam, powodzenia, wracamy do gry. A no tak, Hugh już <laughs> zainteresował się Andreą. O, pizzę ja też dzisiaj będę zamawiać. Dzisiaj, czyli w środę. A no i chcę wyłudzać pieniądze od Andrei, ale nie swojej córki. Ale to nie na tym polega zbieranie środków na kampanię, jest inna interakcja do tego.
Flobla.
Czy Andrea wygrała? Czy jest jakiś nastrójnik, który by mi powiedział? Nie wiem, czy jest jakieś powiadomienie, które by mi powiedziało?
What?
O, dobra, wygrała. A, sprzątacza zaprosiliśmy, spoko w sumie. Ale się wystroił skubaniec, ej, miały być zwykłe ciuchy, a nie garnitur. Dobra, trzeba tutaj tych charyzmatycznych różnych interakcji użyć, żeby się z nimi polubić i żeby chcieli dawać hajs.
Vani. Oh.
Hej Hutu, no wreszcie się widzimy, kurde, ciebie nigdy w domu nie ma, typie. A dziękuję bardzo.
Shalak.
Kto tam brzdęka na gitarze? A! Spodobała jej się, bo zielona. Ale potańcuwa. No dobra, Marigold, z tą Andreą masz niezłą relację, więc weź może... przywitaj ją? Jest na imprezie naszej, ale dobrze.
Oh.
Tronic.
Co, jaki kosiarz? Dlaczego jest u nas kosiarz i się źle zachowuje? Ej, <laughs> co tu się dzieje? Co, kosiarz przyszedł i ją zaczął obrażać? Bo to się to łączy z tymi nastrójnikami. Ja go nie zapraszałam! Halo, a zrobisz coś? Czy tak będziesz se stać?
Russia.
Siema. Poproszę pieniążki, jeśli można, jeśli łaska.
Mm. Hmm.
Nie?
Mm.
<gasps> Niegrzeczny gość! <laughs> Weźcie pizzę, zjedzcie, to może wam się humorek poprawi, będziecie chcieli dawać pieniądze. Dobra, z oliwkami.
Phoebe
Czarnymi, co prawda, ale ujdzie. Om nom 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 nom.
Oh, ugh, Nugila.
Jeszcze też oni dają ten hajs, jak wychodzą, no nie? Jeśli ta impreza była spoko, to no po prostu jest cały taki fundusz się robi z tego, nie? Ale ona ma pragnienie, żeby jednak poprosić jakąś pojedynczą osobę też o dodatkowe pieniądze. Więc chciałabym to kurczę zrobić. Dobra, weź jej może powiedz jakiś komplement czy coś.
Abarab. Uh-huh.
Manipulacja pełną parą po prostu. O, no i się zaprzyjaźniły. O, już nie ma tej interakcji, żeby poprosić o hajs. Jak ona się już raz nie zgodziła, to już nie można. Dobra, to do tego Rodolfa idź. Weź mu może inspirującą przemowę.
Gron, Nagi.
Strasznie inspirujące, o Boże.
Amuka.
Aha.
Jaka jestem zainspirowana. No weź rzuć coś, no.
Turba. Zubinra.
Dzięks.
Walu.
O kurde, trochę dał. <laughs> Chcę przekonać Andreę, żeby zatańczyła z kimś. Ona miała wcześniej pragnienie, żeby Andrea wyszła za mąż. Znaczy, no, żeby wzięła ślub, no nie, niekoniecznie musi za mąż, no nie, ale tak, więc ona tutaj ma <laughs> wielkie, prawda, życzenia, jeśli chodzi o poznawanie innych ludzi i ewentualnie wchodzenie z nimi w związki. Aha, no tak. Vincent to Vincent jednak, jakby nie patrzeć. Marigold, przestań flirtować z tym Hugh, ja już tego nie wytrzymam. Kurde, wyprowadził się dawno temu, ochajtał. To nie, to nie. Nie, nie, nie. Jesteście rodzeństwem. <laughs> Dobra, Vincent, nie malowałeś dzisiaj niczego. To w dupie już tam z tymi ludźmi. Na ścianie swojej sobie coś zrób. O, Andrea koniec końców dała 7000. No oni trochę dają tego hajsu. Widzę, że już tutaj pieniądze są na bardzo dobrym poziomie w jej pracy, więc przez jakiś czas nie trzeba będzie. A po co ty gotujesz? Czy nawet nie jesteś głodna? Ona ma jakąś obsesję na punkcie hot dogów. No i impreza się podobała wszystkim. Aha! Andrea gra w szachy na kompie brata, a ma dwie szachownice w domu. Po prostu wiadomo, że komputer zawsze wygrywa i z komputerem zawsze ciekawiej. <laughs> Przynajmniej jest jakiś oponent. O, 6 na 7! Czy to, co teraz zrobiłeś... O, jakie okienko superowe! W Łodzi jest bardzo dużo takich okien namalowanych na budynkach, których na przykład część była wyburzona, na kamienicach oczywiście. I jest taka jedna cała płaska ściana po prostu bez żadnych okien, no nie? I często na tej części budynku są namalowane po prostu okna i nawet jakieś takie elementy elewacji i w ogóle takie dekoracyjne, nie? Także jeszcze jedno arcydzieło muralowe i Vincenta aspiracja będzie już spełniona. A przypominam, że to jest ostatnie pokolenie, więc tej serii zostało jeszcze tylko kilka odcinków. A ja już powoli się przymierzam do jakiejś następnej strójeczki. O mój Boże, naprawdę! <laughs> Nie, znowu! Znowu usuwanie i odejmowanie, Jezus. Dobra, nie, tym razem zobaczę, co ukradnie, znaczy ukradnie, Boże, co nam zabierze w ramach tych rachunków i po prostu to odkupię. O Boże, jakie to jest upierdliwe. Jakim cudem? Ja nie wiem. Ja mam jakiś... No tak. Ja mam jakiś naprawdę wyjątkowy talent do... Dobra, jak ten jeden fotel weźmiesz, to nie, ona nie bierze fotela, chyba tylko wieżę. Albo telewizor? A, dobra, telewizor to tam spoko, to taki sam odkupię i będzie po sprawie. Ale ja mam naprawdę jakiś wyjątkowy talent do niewidzenia tej... O, siema. Tego powiadomienia, na które można kliknąć i zapłacić te rachunki. Nie wiem, po prostu nie ma go. Aha, i jeszcze auto. Przecież my rachunków płacimy jakieś 3000. I to wszystko było warte tyle? Telewizor i samochód, naprawdę?
Ja bym to wyceniła na jakieś 12 koła, ale dobrze. Nie no, samochody bardzo tracą na wartości, to jest prawda. W Sims 3 w sensie. <laughs> W rzeczywistości nie wiem, nie znam się, nie mam nawet prawa jazdy. Już przy Ravenie to też zauważyliśmy, nie? Więc to auto, które tutaj stało, jako że ono już długo z nami jest, to ono mogło być warte tak naprawdę z 1500 dosłownie tylko. A telewizor jest sporo używany, więc może faktycznie. Ale nie, dobra, to są takie rzeczy, co nie muszę tego nie wiadomo ile szukać, no nie? Bo to zawsze dla mnie jest takie upierdliwe, że zabierają jakiś, nie wiem, jakiś obraz ze ściany albo coś, albo jakiś coś, co ma jakiś rekolor zrobiony specjalnie i potem ja muszę to wszystko odtwarzać. To jest takie najbardziej upierdliwe w tym. A telewizor to tam pyk. Sobie powiesimy nowy, nie ma problemu. Samochód też sobie zaraz jakiś kupimy i będzie już zrobiony. No tylko, że nie stać nas za bardzo na taki sam, jaki był, no bo on stracił sporo na wartości, ale to był ten, który kosztuje 105 tysięcy, także nie jesteśmy biedni zdecydowanie, ale na to nas nie stać. Tak naprawdę oni mogliby mieć tego motywo Bobila, ja go zaraz nazwę Bobil w ogóle, i też by jakoś przeżyli z tym jednym samochodem, ale tak myślę, że może ten z szybkiej jazdy im tutaj pierdyknę. Uuu, to by mógł być samochód Vincenta bez kitu. Nice. <laughs> Nice! Ej, zrobię mu różowy, bo on lubi różowy. Zrobię mu różowy samochód, ale będzie... Chciałam brzydkie słowo powiedzieć, ale... <laughs> będzie dobrze. W sumie to nie jest tak, nie jakby dużo ludzi, którzy starają się, no właśnie na przykład na YouTubie nie przeklinać, mówią to słowo, ale ja nie. Ono zostało tam kiedyś w ogóle uznane za nie przekleństwo, ale ja nigdy jakoś się nie zgadzałam z tym do końca, bo jednak pochodzi od przekleństwa, więc jakoś tak. Jakoś tak nie używam. Znaczy na co dzień to używam go bardzo dużo, <laughs> ale tak na co dzień normalnie to myślę, że w ciągu jednego dnia tak z 50 razy powiem słowo na H, a też nie ma raczej opcji, że powiem je w filmie kiedykolwiek, chyba że w podcaście. Przypominam, że istnieje podcast. No dobrze, mamy piękny różowy samochód. Myślę, że nie będę oznaczać, bo da się chyba, nie? Nie, można tylko oznaczyć, że to jest jego preferowane auto, ale to nie znaczy, że tylko on może z niego korzystać. Nie jest jakby właścicielem tego samochodu na takiej zasadzie, że nikt inny nie może nim pojechać. Mogłabym równie dobrze jej też ustawić i będzie tak, i po prostu z tych dwóch oni będą częściej wybierać ten, jeśli będzie dostępny. Można to nazwać? Nie można nazwać? Naprawdę nie można nazwać samochodu? Chyba mi się wydawało, że w szybkiej jeździe coś takiego jest, albo właśnie w tej aktualizacji do szybkiej jazdy, gdzie miłośnik motoryzacji też jest. A może trzeba mieć tę cechę, żeby... Nie, nie wiem. Nie wiem. Jakiś efekt Mandeli chyba mi się <laughs> załączył, że mi się wydawało, że można. Ale dobrze, to jest oficjalnie Bobil, jakby co. Ten znowu się z tej wyśmiewa, że niby taka mądra.
Typowe rodzeństwo. No, oni mają zerową relację w sumie. Vincent w sumie dawno nie rzeźbił. Alyssa Mead. Z tej rodziny, co najlepszy przyjaciel Vincenta. Może to ich matka, może jakaś siostra. To będzie następna przeciwniczka Andrei. Okej. Ładnie się pani ubrała na ten event. Piękne kozaczki, kowbojki. Ale że zielone włosy, szok. No i wygrała. O kurde, ale pędzi! <laughs> Marigold idzie na imprezę do Hugh. Nie Hugh 2, tylko Hugh. A, i chce od niej oczywiście wyłudzać coś.
Dag dag.
A dlaczego machasz do Andrei? Jej tutaj nie ma. Super impreza, jak zwykle te imprezy. Co to jest? Boże, jaki pies! <laughs> Co? Boże, naprawdę Sims 3 generuje takie potworki czasami, że to jest niesamowite. Ten pies wygląda jak żuk. Aha, widzę, że Marigold już próbowała z nim flirtować. Się dowiedziała, że jest tak, w związku. No ja wiem, że hotuwa jest, dlatego go sklonowaliśmy, ale...
Oh, Naklu.
No co to jest za zwierzę? A, to nawet nie jest tak, że jak samochód jest dostępny, to go wybiorą. Przecież samochody w Sims 3 się mogą teleportować i oni mogą sobie wziąć samochód z dowolnego miejsca na mapie. Przywołałam tutaj Vincenta, bo ta Lashanda tutaj jest i próbowała flirtować z Hugh w ogóle, dawać mu kwiaty. Wcześniej dawała kwiaty Vincentowi. Aha, to fajny flecik ze Starobabo. Jak się witał z nią. A, i poszła sobie. To nieważne. Ojej. I just wanna stay in that allergy haze. <laughs> Zaśpiewał nikt nigdy. A co tam rzeźbisz? Słonika. To skończ i idź spać. Piosenka Lavender Haze jest teraz popularniejsza chyba trochę niż wcześniej, no bo klip niedawno wyszedł, no nie? Teledysk i też w ogóle ja oglądam teraz serial, którym inspirowana była ta piosenka, w sensie czymś, co zostało powiedziane w tym serialu. Jest to serial Mad Men. Jeśli lubicie obyczajowe seriale i w jakiś chory sposób was fascynują lata 60. w Stanach Zjednoczonych, czyli taki czas średniawy generalnie, szczególnie dla kobiet, to mega polecam, bo ten serial jest naprawdę super dobry. Nawet nie potrafię wytłumaczyć jak i dlaczego i w ogóle jakby co mi się w nim w ogóle podoba, ale tak wciąga, mimo że tam się nic nie dzieje praktycznie, ale on tak wciąga, w sensie wiecie, nie jest taki udramatyzowany przesadnie, tak jak niektóre seriale potrafią być, jest taki bardzo subtelny, ale jednocześnie postacie i w ogóle wątki są tak ciekawe, że naprawdę giga wciąga. Super polecam. Skończyliśmy właśnie z Kasprem pierwszy sezon, także poproszę bez spoilerów, bo serial jest dosyć stary, no nie jest z lat 60., ale 2007 był dawno, więc tak, i nie oglądaliśmy nigdy tam wcześniej, ani on, ani ja, więc nie wiemy totalnie, co będzie dalej. I cały czas czekam na ten moment, kiedy pojawi się określenie Lavender Haze, i jeszcze się nie doczekałam. I proszę mi nie mówić kiedy, wolę nie wiedzieć, wolę się zaskoczyć. Ricky Sheffield. Za 6 godzin.
Okej. Ona będzie w robocie. To tym razem dobrze by było nie zapomnieć wieczorem go zaprosić. Aha. Andrea chce być najlepszymi przyjaciółmi z dziewczyną, którą ledwo zna. To może zacznijmy od zadzwonienia do niej. Albo i nie. Zapłać te rachunki, bo przecież mnie zaraz... Jeszcze też fajne jest to, że ja wiem doskonale, w które dni rachunki przychodzą. W poniedziałek i czwartek, no nie? Ale kto by w ogóle patrzył na dni tygodnia? Vincent, no...
Arna.
Zajmij się czymś. Weź tego słonia se postaw. I sobie może coś nowego zrób, albo obraz dokończ. Albo mural zrób. O, jakie fajne, powiesimy sobie chyba. A w ogóle można podobno jakieś zlecenia na murale robić. O, faktycznie. I wtedy policja nie łapie, jego złapała tylko raz. Ale nadal ciekawe, że coś takiego w ogóle jest. A to jest ten! Ten z wąsem, no tak. Ta konwersja włosów z dwójki tak średnio w trójce wygląda, chyba ją usunę. Tak, ona ma takie zapędy do mega zaprzyjaźniania się... Okej. Z tymi swoimi przeciwnikami szachowymi właśnie. Pokonuje ich w szachy, a potem chce być super ziomalami z nimi. Aha, czyli dosłownie po prostu masz jakiekolwiek miejsce wybrać do robienia sztuki i zrobić po prostu cokolwiek. No spoko. To jest komis, więc na komisie zrobimy duży mural na ścianie. O, nie będzie tego w ogóle widać, ale trudno. Znowu mogłabym zrobić nawiązanie do Łodzi. <laughs> Nie w kontekście tego, że muralu nie widać jakby co, tylko tak ogólnie. Tam by zdecydowanie je widać. Czy ona wygrała to, bo już pominęłam dawno powiadomienia, ale pewnie tak. O! Całkiem, całkiem. W ogóle heheszki jakieś. O kurcze. Że o, coś nielegalnego robię, hihi. A w pełni legalny ten mural jest, ale no dobrze. Jeszcze dostał za to hajs. Ej, ale z Rickiem to ona już grała. Chyba że może jednak z nim nie wygrała? I musi być rewanż? Dobra, kolejny. Jeszcze dwa miejsca są na małe murale na ścianie. Więc zobaczymy. Jest to globus. A, no fajnie, druga taka sama morda. A, w ogóle dwa murale takie same zrobił. Normalnie to wygląda jak gra w memory. O, lodową rzeźbę możemy zrobić. Ktoś opowiadał w komentarzach, że lodowy kibel sobie postawił w domu, a on potem stopniał. <laughs> W sensie w simach! <laughs> Ja w ogóle używam określenia w simach. Często zamiast w Simsach. Zazwyczaj mówię w Simsach, no nie? Ale czasami mówię w Simach, bo to jest takie dla mnie memiczne. Dlatego, że kiedyś taka moja koleżanka miała takiego chłopaka, długa historia, w każdym razie, już dawno się w ogóle nie koleguję z tą koleżanką, a w każdym razie nie pamiętam, czy ja tego czasem wam nie opowiadałam kiedyś w jakimś Q&A czy coś, albo na jakimś live'ie to na pewno wam już kiedyś o tym mówiłam, że na studniówce byli razem i on za bardzo nie tańczył, ja to totalnie rozumiem. On był bardziej muzykiem takim, wiecie, wykonawczym, w sensie gitarzysta i tak dalej, a ona z kolei bardzo lubiła tańczyć, więc chciała, żeby on z nią zatańczył na tej studniówce i on do niej powiedział, zatańczę z tobą w simach.
To nie była zbyt zdrowa relacja jakby co i dawno już tej relacji nie ma, no nie? Ale <laughs> to był po prostu jakiś taki totalnie ikoniczny tekst, który był cytowany potem x razy. <laughs> Po prostu tak mnie to bawi, że teraz samo to określenie w simach jest dla mnie mega memiczne. Vincent, czy przez to, jak ja gadałam o tej... Po tej pięknej historii z rzeźbą, czy ona zdążyła przez ten czas już stopnieć, czy ty jej nigdy nie zacząłeś? Tego nie wiem. Nie no, jakby stopniała, to kałuża by po niej została. Nie, on chyba nigdy nie zaczął. Okej, tym razem zdecydowanie robił tę rzeźbę i znowu jej nie ma, więc musiała faktycznie się roztopić. Także z tą poprzednią już nie jestem pewna, co się wydarzyło. Nawet nie zdążę zobaczyć, co on zrobił. Jak tutaj taki piękny mural zrobiłeś i chcesz dalej na ziemi robić, to zróbmy kolejny. Ale że mordy? A, Marigold dostała awans. Co? Marigold jest burmistrzynią, jak super. Ej, no to jak ona zarządza miastem, to Vincent nigdy nie powinien zostać przez policję. <laughs> Układy, układziki, nepotyzm, zielone włosy. Zakryła parasolką, żebyście nie zobaczyli. No i gdzie ten Ricky Martin? No przecież zaprosiła go. O, stary już jest, kurde, to może on jest niewidzialny. <laughs> Nie, dobra, gdzieś, gdzieś daleko. Nie jest niewidzialny. Aha, i idzie do domu, fajnie. Ale miałeś iść do naszego domu, halo. Przestraszyłam się, że może być niewidzialny, bo no po urodzinach to się czasami zdarza, no nie? Wtedy, kiedy gra musi wygenerować jakiś nowy wygląd tego sima. Dlatego też bardzo często jak po prostu strój do pracy się zepsuje, to sim znika. Jak się ustawi nowy, to się naprawia. Ale przy simie spoza mojej rodziny byłoby to trochę utrudnione. Bo nawet kliknąć na niego za bardzo by się nie dało, nie byłoby widać żadnego diamencika nad jego głową ani nic. Totalnie bym nie wiedziała, gdzie typ jest. I no nie byłby klikalny w ogóle też, jakby był niewidzialny i nie mogłabym nawet ten rasa na nim użyć. No obawiam się, że chyba nic z tego dzisiaj. O 11 to już tak trochę późno, no nie? Jeszcze raz spróbuję. O, idzie! Kurde. Weź to sprzedaj. Zanim przepadnie. Przyjrzę się całej partii. O Boże, co? Francisco już jest taki stary, że będzie umierał zaraz? Co ty gadasz? O kurde, dobra, tutaj Andrea miała trochę z nim kontakt jakikolwiek mieć. Teraz już jest strasznie późno, żeby do niego dzwonić. Ale zanim jeszcze skończę odcinek, to jutro rano do niego zadzwonię, bo ja nie będę o tym pamiętać na pewno za tydzień.
Ah.
Snurga.
Akawidep.
Kazani.
Indowe.
Okej, wygrała. O, teraz tego chcę przytulać. Ona straszne ma, znaczy pewnie każdy sim tak ma, no nie? Przy tych zawodach szachowych, że potem jakoś tam się <laughs> mega spoufalać chcą z tymi swoimi przeciwnikami. No patrz, dziad!
Ale jaja. Jakoś nie spodziewałam się, że Francisco jest o tyle starszy od Marigold, bo Marigold jeszcze 10 dni zostało w ogóle do stania się staruszką, a on już będzie umierał dzisiaj. Więc musi być o jakieś 14-15 lat starszy od niej, czyli dni w grze. To to będzie tyle na dzisiaj. Myślę, że w następnym odcinku Vincent już zrobi swoje pragnienia życiowe, a potem może trochę bardziej na serio zajmie się rzeźbieniem. Też nie ma tego, co tak na siłę przedłużać, jak dosłownie jedno arcydzieło jeszcze go dzieli od spełnienia pragnienia życiowego. No i jak zwykle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, i widzimy się w następnym. Pa! Say, how will I chart my course through the night if I can't find you in the stars? Cassiopeia, what about your heart? Cassiopeia, what about your heart? Cassiopeia, what about your heart?